Powstanie Spartakusa, czyli jedno z najważniejszych wydarzeń w historii Rzymu, które wpłynęło mocno na to, jak ten Rzym funkcjonował. Ale też obecnie dzięki dobrej znajomości to powstanie Spartakusa jest bardzo ważnym i znanym nam wydarzeniem. Ale od początku było to największe powstanie niewolników w starożytnym Rzymie, które oczywiście zostało bardzo krwawo stłumione. Tak mocno, że można powiedzieć, dalsza historia nie przyniosła żadnych większych powstań. Duży wpływ miało na to też, że ten Rzym jednak się mocno wzmocnił i ten stosunek względem niewolników troszkę się zmienił. Powstanie miało miejsce od siedemdziesiątego trzeciego do siedemdziesiątego pierwszego roku przed naszą erą. Początek to próba spisku w szkole gladiatorów w Kapui, w którym w tym spisku uczestniczyło około dwustu gladiatorów. Ale spisek został wykryty i uciec udało się siedemdziesięciu ośmiu ze spiskowców. Uciekli na zbocza Wezuwiusza. Tu jednym z wodzów został obrany Spartakus. Nie wiemy do końca, kim był, nawet nie wiemy, kim był z pochodzenia, ponieważ chociaż dużo osób twierdzi, że był Trakiem, to jednak mógł być nawet Rzymianinem, który jednak był wyszkolony jako gladiator walczący właśnie jako Trak. Czyli do końca nie wiemy, jakie jest jego pochodzenie. Pamiętajmy, że Spartakus nie był jedynym przywódcą, tylko był jednym z kilku przywódców. W czasie pobytu na Wezuwiuszu, na tych wzgórzach, liczebność zbiegów szybko się zwiększała. Nie tylko o tych zbiegów, zbiegłych niewolników, ale też o bardzo biednych rolników, którzy, można powiedzieć, poprze- z powodu tej polityki, jaka panowała w Rzymie, bardzo szybko i w bardzo łatwy sposób mogli tracić swoje majątki, więc to nie byli właściwie rolnicy, tylko rolnicy, którzy całkowicie zbankrutowali i nie mieli nic. Ponieważ Wezuwiusz został zamieniony w twierdzę, nikt im nie mógł zagrozić. Oczywiście wieść o wzrastającej potędze szybko się rozeszła i oczywiście powstańcy no, robili wypady i po jedzenie, i żeby walczyć z tymi właścicielami niewolników. Spowodowało to, że ta ilość ich jeszcze szybciej, jeszcze gwałtowniej zaczęła rosnąć. Tak, że najprawdopodobniej szybko osiągnęła poziom około dziesięciu tysięcy ludzi. Choć oczywiście tej liczby dokładnej nikt nie zna. Naprzeciw nim wysłano trzytysięczną armię pod wodzą Klaudiusza Glabera i dochodzi do bitwy pod Wezuwiuszem, która zakończyła się klęską armii Rzymu. Rzym po prostu, dowódca rzymski, nie spodziewał się, że te siły mają jakąkolwiek wartość. W czasie nocy, kiedy obozowali Rzymianie. Straże zostały zlikwidowane, buntownicy je zlikwidowali i zaatakowali śpiący obóz. Zginęło około półtora tysiąca Rzymian, a wieść o zwycięstwie spowodowała, że pojawili się kolejni ochotnicy. Po tej bitwie, gdy siły powstańców były już bardzo dużo, doszło do podziału. Ponieważ Spartakus postanowił ruszyć do Galii Przedalpejskiej. Uważał, że będąc w Rzymie, będąc na terytorium Rzymu, nic z tego nie będzie. Po prostu przebywanie tutaj spowoduje tylko, że Rzymianie będą wysyłać coraz to kolejne armie, coraz silniejsze i w końcu dojdzie do klęski. On chciał wydostać się i po prostu żyć ze swoimi ludźmi w miejscu, gdzie to zagrożenie ze strony Rzymu będzie o wiele mniejsze i po prostu będzie dało się tam normalnie funkcjonować. On po prostu nie chciał, tak jak pozostała część, walczyć o uwolnienie pozostałych niewolników. On chciał tych swoich ludzi uratować. I w ten sposób dochodzi do tego pierwszego podziału. Druga część pod dowództwem między innymi Kryksona, gdzie byli głównie Germanowie i Italikowie, chciała walczyć właśnie o uwolnienie wszystkich niewolników. Chciała, żeby w Rzymie, w tym państwie rzymskim, nie było niewolników. Ale w tym czasie Rzym zgromadził dwie armie konsularne, łącznie które maj-, miały około czterdziestu pięciu tysięcy żołnierzy. Jedna pod dowództwem Lucjusza Geliusza rozbiła tą drugą część powstańców, zabijając około dwudziestu tysięcy z nich. Była to bitwa pod górą Garganus w roku siedemdziesiątym drugim przed naszą erą. Spartakus, kiedy się o tym dowiedział, zawrócił i rozbił siły Geliusza. Wtedy Spartakusa po prostu przekonano, żeby jednak szedł na południe. Ten postanowił udać się na Sycylię. Mieli mu w tym pomóc piraci, przewożąc tam powstańców. Ale okazało się, że tego nie zrobili i powstańcy Spartakusa zostali uwięzieni na półwyspie Brucjum. Po prostu Spartakus, kiedy wiedział, że jego ludzie będą chcieli walczyć o niewolników, chciał ich przekonać, żeby udać się na Sycylię i tam, żeby był ten święty spokój, a nie walka z Rzymem. Niestety z powodu braku tych środków, braku tych statków, okrętów, no nie udało mu się to i został uwięziony na półwyspie Brucjum. W tym czasie nadeszła armia rzymska, ta druga, konsularna, pod dowództwem Marka Licyniusza Krassusa. O tym panu mówię w innym materiale, gdzie mówię o tej jednej z największych porażek rzymskich w bitwie pod Carrhae. Jest już taki materiał na kanale. Ten Kazał stworzyć wał, mur, fortyfikację o długości około pięćdziesięciu kilometrów, które po prostu odcięły siły Spartakusa, siły powstańców od kontynentu. Chciał go uwięzić. Oczywiście próby przekroczenia fortyfikacji były bardzo ciężkie. Straty powstańców były olbrzymie, ale jednak przy dużych stratach udało się to zrobić Spartakusowi. I nazwano to bitwą o wał Krasusa w siedemdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą. Udało mu się przekroczyć to i ruszył na północ. Ale u powstańców dochodzi do kolejnego rozłamu i część sił się oddziela i zostaje pokonana w bitwie pod Kamalatrum. Spartakus udaje się to do Kalabrii, ale w końcu z powodu właściwie wymuszonego przez powstańców na dowódcach decyzji rusza przeciwko armii rzymskiej. Spartakus chciał wyprowadzić powstańców w bezpieczny region, nie dążył do takich otwartych walk, no ale powstańcy byli na tyle podjudzeni tymi dużymi zwycięstwami, w tym zwycięstwami w Kalabrii, że chcieli walczyć z Rzymem. I dochodzi do ostatniej bitwy, czyli bitwy nad rzeką Silarus, gdzie powstańcy zostali rozgromieni, a wzięci w niewolę ukrzyżowani. I mamy koniec powstania. Spartakus ginie w czasie bitwy, chociaż jego ciała nigdy nie odnaleziono. Straty gigantyczne po tej i po tej stronie. Lekkie spojrzenie, lekkie zmienienie spojrzenia na niewolników, ale nie aż tak, jakbyśmy tego, jakby tego chciano. I co ważniejsze, większe pilnowanie się przed powstaniami. Tu jednak pokazano, że ci powstańcy są bardzo dużą i niebezpieczną siłą. A gdyby nie te rozłamy, to najprawdopodobniej uczylibyśmy się całkiem innej historii Rzymu. Ponieważ dwukrotnie podzieleni, powstańcy i tak bardzo długo byli w stanie wygrywać. Gdyby się nie podzielili, to naprawdę ta historia byłaby całkowicie inna. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, udostępnij, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby ten materiał oraz inne, na które oczywiście zapraszam, dotarły do jak największej grupy ludzi. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.